Czas przygotować się do zebrania.
Bardzo chcę odpowiedzieć.
Ja też.
Super. A co chciałbyś powiedzieć?
No nie wiem.
Cóż, możesz powiedzieć cokolwiek ci wpadnie do głowy. Albo coś przygotować. Co byś wolał zjeść? To?
Ble.
Czy może to?
Jasne, że to.
Pewnie. Mama was kocha. Wkłada dużo pracy w to, żeby przygotować coś smacznego. Tak samo wy też kochacie Jehowę i chcecie mu dawać co najlepsze. Dlatego musicie się dobrze przygotować.
Ale jak?
No więc bierzemy dobre składniki i zabieramy się do pracy. Po pierwsze, przeczytaj pytanie. Po drugie, znajdź odpowiedź w akapicie. Po trzecie, zrób notatkę. Po czwarte, przećwicz. No i gotowe. Zosiu, możesz odpowiedzieć własnymi słowami.
A jeśli mnie nie zapytają?
Przygotujemy kilka odpowiedzi, na wszelki wypadek.
A jak nie wezmą mnie do żadnej? Poddaję się.
Nie poddawaj się. Wszyscy wiedzą, że się starałeś. Ty, bracia i Jehowa. O, coś tu ładnie pachnie. Czas na obiad.